Witaj w kolejnym odcinku podcastu Pełne Serca.
Ja nazywam się Ela Compton.
Dziś będę mówiła o złości, która nam pomaga, o sile tej emocji, emocji, której często się boimy. Ostatnio w drukarni drukowałam moją książeczkę o przyjaźni dziewczynki ze złością i zaczepił mnie pan, który tam pracuje, pytając mnie, jak to jest? Mi ciągle mówią, że złościć się jest niedobrze, a pani tutaj pisze coś odwrotnego. I to zainspirowało mnie do pogłębienia tematów z tego worka z etykietą złość, bo często wrzucamy do niego również agresję, niechęć, przemoc, a to nie jest to samo. Gniew jest emocją, podczas gdy agresja jest zachowaniem, które właśnie ma na celu wyrządzenie krzywdy. Przemoc jest taką ekstremalną formą agresji, która powoduje obrażenia fizyczne albo rany emocjonalne. I chociaż gniew może prowadzić do agresji lub przemocy, to nie jest tym samym, ponieważ gniew może również prowadzić do konstruktywnych działań, a agresja i przemoc też mogą występować niezależnie bez tego gniewu. Więc techniki radzenia sobie z gniewem, nasz stosunek do gniewu mogą pomóc nam w zapobieganiu tym szkodliwym zachowaniom, tej ekspresji gniewu, która jest niekonstruktywna. No bo złość to jest ta emocja, którą odczuwamy. Odczuwamy ją wtedy, kiedy coś jest niesprawiedliwe, bolesne, złe. Może motywować nas do radzenia sobie z jakimiś zagrożeniami, pokonywania wyzwań, ochrony nas, kogoś innego. I możemy nią zarządzać w takim celu, żeby pozyskać te pozytywne rezultaty. Natomiast agresja jest takim zachowaniem właśnie, które ma na celu wyrządzenie krzywdy, wejście w taką skośną relację z kimś innym. Natomiast przemoc to jest właśnie już ta ekstremalna forma agresji, w której głównym celem działania jest spowodowanie bólu emocjonalnego albo fizycznego. Jest to zachowanie, które ma dawać takie złudne poczucie wyższości oprawcy. Bo jak mówi James Gilligan, który jest ekspertem od przemocy, to jest amerykański psychiatra, każda przemoc jest próbą zastąpienia wstydu poczuciem własnej wartości.
Mówimy tu o takim wstydzie toksycznym, o takim poczuciu, że ja nie zasługuję na to, żeby być kochanym, szanowanym. Przemoc oczywiście może mieć wiele twarzy. To może być przemoc seksualna, fizyczna, psychologiczna, może to być też przemoc w deprawacji, na przykład finansowej, albo usunięciu opieki. Bardziej powszechne, codzienne odmiany przemocy to jest wymuszanie pierwszeństwa, krytykowanie, obśmiewanie, żarciki, sarkazm, raniący komentarz rzucony w przestrzeń. Może to być gest, spojrzenie. Liczy się właśnie ta intencja, ta chęć zadania bólu. I czasem stosujemy przemoc również wobec siebie. Ale wróćmy w takim razie do złości. No, złość ma fakt złą reputację, kojarzy nam się właśnie z wybuchem, krzykiem, właśnie z agresją. Tymczasem sama w sobie złość jest neutralną emocją, jest takim impulsem. To, co z nią robimy, może być konstruktywne albo destrukcyjne. Złość może wspierać nasze ogólne samopoczucie i dobrostan, jeżeli nie będziemy jej tłumić albo nie będziemy zwracać jej przeciwko sobie w postaci na przykład ostrej samokrytyki. I podobnie jak w przypadku wszystkich emocji, nasz stosunek do niej, do gniewu, decyduje o tym, czy staje się on szkodliwy, czy pomocny. Dziś porozmawiamy właśnie o tym, dlaczego złość jest nam potrzebna i jak może działać na naszą korzyść.
Jeżeli lubisz ten podcast, to podziel się nim ze znajomymi, daj kilka gwiazdek, napisz recenzję i subskrybuj. Dziękuję.
Złość jest takim sygnałem, że coś jest dla nas bardzo ważne. Bo złość mówi, tutaj się dzieje coś, co przekracza moje granice. Wkracza na terytorium, które jest dla mnie naprawdę ważne, istotne. Taki naturalny alarm pomaga nam zauważyć, że coś wymaga naszej uwagi, naszego działania. Jakaś relacja, sytuacja, decyzja, sposób, w który ktoś nas traktuje na przykład. Złość daje nam również energię do działania. To jedna z najbardziej mobilizujących, energetyzujących emocji. Kiedy czujemy złość, to dostajemy taki zastrzyk energii, łatwiej nam podejmować decyzje, rośnie motywacja do wprowadzenia zmiany.
Bardzo często to właśnie złość popycha nas do ważnych życiowych kroków. Złość jest również takim narzędziem ochrony granic, bo jeżeli potrafimy zauważyć ją, to zauważamy również, że nasze granice są przekraczane. Zauważamy, gdzie w ogóle te granice są, czyli gdzie kończy się to nasze tak, a gdzie zaczyna się nasze nie. I złość może nam pomóc odmówić, postawić nasze oczekiwania w jasny sposób, zadbać o nasze potrzeby albo zatrzymać coś, co nam szkodzi, nie zgodzić się na coś. Gniew został zaprojektowany tak, żeby nas chronić. Oczywiście, jeżeli nieustannie wzmacniamy naszą emocję gniewu, próbując się na przykład chronić przed atakiem, no to z czasem możemy utknąć w gniewie, więc to też jest ważne, czy akceptujemy tę emocję i pozwalamy sobie wejść w dialog z nią, czy też próbujemy na przykład przed nią się opierać. Kiedy się opieramy, to uniemożliwia nam wyleczenie się z jakichś ran albo zadbanie o naszą potrzebę. Złość buduje też naszą autentyczność, bo kiedy pozwalamy sobie poczuć ją, przestajemy być mili za wszelką cenę, łączymy się z prawdą o sobie, czyli z tym, co jest dla nas ważne, co jest dla nas naprawdę ważne, na co się nie zgadzam, o co chcę walczyć za wszelką cenę. I to wzmacnia nasze poczucie własnej wartości i też naszą samoświadomość. Złość też paradoksalnie może wspierać nasze relacje. Wydaje się, że złość może niszczyć relacje. No, bardzo często to, co niszczy nasze relacje, to jest właśnie agresja. Już nie wspominam o przemocy. Natomiast sama złość, jeżeli jest wyrażona we właściwy sposób i też przede wszystkim my sami wiemy, jak z nią pracować, to pomaga nam poprawić komunikację, bo dodaje szczerość, otwiera rozmowę na trudne tematy, pozwala nam uniknąć narastania takiej cichej frustracji, bo pod złością, jak wiecie, o tym już mówiłam w poprzednim odcinku poświęconym złości, możecie wrócić też jeszcze go odsłuchać. Pod złością zazwyczaj kryją się też inne delikatne uczucia, kryją się nasze niezaspokojone potrzeby, więc ta świadomość tych wszystkich elementów, umiejętność wyciągnięcia ich spod naszej złości, no jest wspaniałą informacją, która pozwala nam budować relacje. No a dlaczego boimy się złości? No bo kojarzy nam się właśnie z tą agresją, której doświadczyliśmy na przykład w dzieciństwie, albo nauczono nas, że nie wypada się złościć, złość piękności szkodzi i tak dalej, albo nie wiemy, jak ją wyrażać w taki sposób, żeby nie prowadzić do konfrontacji, żeby nie szkodziła nam i nie szkodziła innym. Warto właśnie oddzielić tę emocję Od tych zewnętrznych objawów, bo sama złość nikogo nie rani. Rani dopiero agresja. Bardzo podoba mi się tekst Davida Whyte'a, irlandzkiego poety, który powiedział, że gniew jest najgłębszą formą współczucia. Dla kogoś, dla świata, dla siebie, dla życia, dla ciała, dla rodziny i dla wszystkich naszych ideałów, wszystkich bezbronnych i wszystkich być może bliskich zranienia. I pozbawiony tego fizycznego uwięzienia i gwałtownej reakcji, gniew jest najczystszą formą troski. To jest wewnętrzny, żywy płomień, który oświetla to, do czego należymy, co chcemy chronić, za co jesteśmy gotowi się narażać. No więc jak korzystać ze złości mądrze? Po pierwsze, trzeba ją zauważyć, bo bardzo często unikamy przyznania sami przed sobą, że czujemy irytację, że czujemy złość. Często kobiety na przykład wolą być smutne niż zirytowane. Więc pierwsza rzecz, zauważyć, o, czuję irytację, czuję złość, zatrzymać się, poczuć ją w ciele, pozwolić sobie w ogóle odkodować, jak ta złość objawia się w moim ciele. Pozwolić jej krążyć, to jest energia. Nazwać ją po imieniu właśnie, uszanować i może rozejrzeć się i zobaczyć, dlaczego mogła się pojawić. Skoro jest ten sygnał, widocznie coś się wydarzyło. Została przekroczona jakaś nasza granica, coś, co jest dla nas drogie, jest zagrożone. I możemy próbować odnaleźć ukrytą potrzebę, która kryje się pod tą złością. Może to jest potrzeba szacunku, przestrzeni, uczciwości, wolności, bezpieczeństwa. Może to być bezpieczeństwo emocjonalne. I możemy w kolejnym kroku wyrazić naszą potrzebę wprost, z szacunkiem dla drugiej strony, jeżeli to jest osoba, która jest gotowa przyjąć tą naszą potrzebę, ale często może być potrzebny inny sposób zadbania o naszą potrzebę. Czasem potrzebujemy postawić granice, wyjść z interakcji, zrobić coś, czego potrzebujemy w tym momencie.
Zapraszam Was też do odsłuchania odcinka o złości, który już ukazał się kilka tygodni temu, żeby rozszerzyć jeszcze perspektywę. Czyli złość nie jest naszym wrogiem, wręcz przeciwnie, jest naszym sprzymierzeńcem, który pomaga lepiej zrozumieć siebie, nasze potrzeby, pomaga nam działać w zgodzie z naszymi wartościami, chronić to, co jest dla nas ważne. Kiedy nauczymy się ją szanować, rozmawiać z nią, zanim zareagujemy, to złość staje się jednym z najpotężniejszych narzędzi rozwoju. I złość często bywa niewygodna, dlatego że leży bardzo blisko wstydu, tego pierwotnego wstydu, który bierze się z poczucia, że nie jesteśmy godni miłości czy szacunku. Więc współczucie dla siebie, podróż w kierunku samoakceptacji, troski o siebie, odpowiedzialności może dać nam radość i wolność na wszystkie sposoby, których jeszcze nie doświadczyliśmy. Dlatego zapraszam Was do objęcia złości w uścisku i przyjrzenia jej się z bliska, z wdzięcznością. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam za tydzień.
Dziękuję Ci, że poświęciłaś, poświęciłeś tych kilka chwil swojemu dobrostanowi, bo korzystamy na tym wszyscy. Partnerem tego podcastu jest samowspolczucie.pl. Sprawdź aktualne kursy i warsztaty, a ja dziękuję wszystkim osobom, dzięki których hojności ten podcast mógł powstać. Jeżeli chcesz dołączyć do tego grona, link do społeczności znajdziesz na stronie podcastu pelneserca.pl.